Witamy serdecznie. Dzisiaj mamy przyjemność porozmawiać na gali Suzuki Boxing Night. Czwarty raz gościmy w Łomży. Panie marszałku, jak się pan czuje, jak ogląda się boksy tutaj na hali?
Ja powiem szczerze, nie jest to mój pierwszy raz na terenie Łomży, bo kilka lat temu byłem na podobnej gali w Piątnicy. Tam jest też również taka duża hala, gdzie odbywają się zawody bokserskie. Tutaj owszem, pierwszy raz, czuję się bardzo dobrze. Zresztą ja się zawsze dobrze czuję w Łomży, bo ja jestem łomżyniakiem, także tak czy inaczej zawsze mi się to miasto podobało i podoba, także czuję się w każdym miejscu bardzo dobrze, a tutaj tym bardziej, bo fajny mecz. Łomża nie słynie z wielu imprez sportowych, prawda? No jest to nieduże miasto, co prawda powiat grodzki, ale niecałe 60 tysięcy mieszkańców, a więc tego typu imprezy o charakterze międzynarodowym są zawsze dobrze i mile widziane i dzisiaj jest taka, tym bardziej też dużo osób, jeśli chodzi o naszą widownię, tutaj na dole również, także bardzo miła atmosfera.
No właśnie, tutaj należy wspomnieć, że kibice w Łomży są bardzo obyci z pięściarskimi pojedynkami. Żywiołowo reagują, zazwyczaj pełna hala, także ten sport tutaj na miejscu i chyba w województwie jest mocno propagowany.
No, staramy się, staramy się. Oczywiście to wszystko zależy od sportowców. Tak jak grają, <laughs> tak reaguje publika, prawda? No a skoro pan mówi, że reaguje dobrze i żywiołowo,
Zawsze atmosfera tutaj w Łomży jest wspaniała.
no to tym bardziej się cieszę. Rzeczywiście, no może jest tak, że rzeczywiście ta chęć obejrzenia trochę ponadlokalnych przedsięwzięć jest mocna i też ludzie przy okazji żywiołowo reagują.
Są jakieś pojedynki, na które pan czeka najbardziej, czy generalnie liczymy na to, żeby ten mecz Polska szybciutko wygrała?
Tak się obawiałem tego pytania. Ja naprawdę nie jestem ekspertem boksu. Oczywiście jestem tutaj w ramach samorządu województwa, który jest partnerem strategicznym tej imprezy. Staramy się, aby te przedsięwzięcia były również dofinansowywane przez samorząd województwa. Oczywiście my nie dofinansujemy samych walk, prawda? My tutaj realizujemy zadania, takie zadania promocyjne generalnie, także Nie mam żadnego faworyta, powiem szczerze.
Cały projekt pewnie.
Pewnie z radością obejrzę wszystkie walki, ale wracając jeszcze do tej promocji, o której mówiłem, to też chcemy wykorzystać właśnie to, że są walki międzynarodowe, że jest dużo publiczności, są media ogólnopolskie i w ten sposób chcemy również, aby spojrzeli na województwo podlaskie bardzo przychylnym okiem. Generalnie w Polsce panuje taka atmosfera, że województwo podlaskie ze względu na to, co się dzieje na wschodniej granicy, jest województwem niebezpiecznym, że nie ma co tu przyjeżdżać. Tak nie jest. Od razu dementuję to, że jest kordon na granicy, to, że mamy wojska, spokojnie funkcjonują nasze atrakcje turystyczne, wszystkie hotele. Mamy też specjalne programy samorządu województwa, żeby wzmacniać turystykę i też uruchomiliśmy tak zwany bon turystyczny, w którym będziemy dofinansowywać też osoby, które chcą przyjeżdżać do województwa podlaskiego. Także całe województwo jest otwarte i czeka na gości.
Nie tylko dzieje się dużo sportowo, ale właśnie też i turystycznie. Także osoby tutaj będące turystami też mogą czuć się absolutnie bezpiecznie.
I potwierdzam to.
Bardzo dziękuję za rozmowę i do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.